Kurde mać, ja pierdzielę, tu jest włącznik powietrza. Gdzie jest włącznik? Tu jest włącznik powietrza, dobra, jakby co to... Jakiego kurwa powietrza ja się pytam? To nie kuźwa miało być, a nie kurwa. Hej, cześć moi kochani, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Emily Wants to Play. Pisaliście mi w komentarzach, że tutaj jest latarka. Do cholery jasnej tutaj jest latarka, kochani. Dzisiaj naszym głównym celem będzie znalezienie latarki i naszym głównym celem będzie przejście tej gry, chociaż nie wiem, czy mi się uda, ale zobaczymy, zobaczymy, jestem tego pewien, po prostu, że nam się uda. Pisaliście też, że co godzinę pojawia się jakiś nowy potwór, więc też jestem cholernie ciekawy, co to będą za potwory, jak one będą wyglądały i na czym będą polegały i jak to się to robi, co to się robi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pisaliście też, że jeżeli podejdzie do nas ta czarna tutaj lalka, to trzeba się na nią patrzeć i że ta tablica, która jest tam w tej kuchni chyba, tak, to ona zawsze źle podpowiada. No to zobaczymy, czy to prawda. Musimy się na nią patrzeć, wtedy ona na nas nie chodzi. W sumie to też odkryliśmy w poprzednim odcinku. Tyle, że pisaliście też, że jeżeli się widzi klauna, albo jeżeli się słyszy klauna, no to wtedy trzeba stać w miejscu i się w ogóle nie ruszać. Dobra, tak też zrobimy. Ale pierwszym głównym naszym celem będzie znalezienie tej zasranej latarki. Klikniemy sobie New Game, ponieważ to, co ostatnio graliśmy, to był Aaron. Aaron grał, to były poczynania Aarona, tak, a nie moje, więc musimy zacząć sobie od nowa. I tym razem będziemy szukać w każdym pokoju, na każdej półce, na każdej ścianie, na każdej... Co tam jeszcze można, na czym jeszcze można szukać? Na każdej podłodze będziemy szukać latarki, tak? Bo to jest nasz główny cel, ok? Więc skoro już wiemy, co będzie naszym głównym celem, to tak też zrobimy. Mamy to, dobra, lecimy. Tu nie ma niestety tej lalki Annabelle, czy jak ja tam mówiłem, że ona się tam nazywa, nie wiem. Pamiętajcie, szukamy po każdym możliwym kącie tej głupiej latarki, żeby tylko i wyłącznie ją znaleźć, jak najszybciej ją znaleźć, bo ona gdzieś tu jest, ona gdzieś tu leży, ona gdzieś tam spoczywa na nas i tu jest lalka, dobra, okej, poczekajcie, to w takim razie ja tam nie będę teraz szedł, niech ona sobie tam siedzi na razie. Póki mamy jeszcze tą nie pierwszą godzinę, to będziemy jeszcze szukać tej głupiej latarki i zobacz, o kurde, nie to zgasiłem. O, fucking shit, tu siedzi clown. Ale dobra. Jest! Jest, dobra, mam, poczekajcie, lewy przycisk myszy, żeby użyć latarki. Dobra, mamy latarkę, kochani, mamy latarkę, jest i właśnie tego właśnie szukałem. O, w końcu, Jezu, wszystko widać, słuchajcie. Wszystko widać, wiedziałem, że tutaj gdzie musi być latarka, bo w takiej grze musi być po prostu latarka. Ja pierdzielę, no i se polasł, no. Wiedziałem, no ale blue screen, no jest blue screen, tak, no. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy w tej grze. Ale dobra, teraz będziemy mogli zobaczyć, co tutaj się kryje, co tutaj jest, co ominęliśmy. I tam drzwi się otwarły, więc tam na razie nie pójdziemy, a pójdziemy tutaj, o, poszukamy tutaj, może gdzieś coś będzie za jakimś, o tu na przykład w tej wannie. W tej wannie, no niestety, ale nic nie ma, dobra, to już wiemy. To już wiemy, że w takim razie w łazience nie ma czego szukać, słuchajcie, to jest mniej więcej właśnie to. Tak, to jest to. Tam się otworzyły drzwi. Poczekajcie. I think they want to kill me! Myślę, że chcą mnie zabić. Tak, i to jest prawda, oni chcą cię zabić, wszyscy chcą cię zabić, ale ja cię nie zabiję, spokojnie. Hello?
Dobra, czyli tutaj nic... Jezu, nic nie ma. Dobra, to już odkryłem, teraz już wiem, że nie ma tutaj co szukać w tym miejscu. To już nie ma, nie, tam nie będę szedł, bo się telewizor włączy, to akurat pamiętam, tam jest jakaś kartka na tym, nie pamiętam, co ona dokładnie nam mówi, ale coś nam mówi, to jest najważniejsze, tak? Czyli tak, lalka Annabelle siedziała w kuchni, czyli tam na razie iść nie chcemy, będziemy na razie szukać rzeczy, które są tutaj, o, tam coś już zgasło mi światło, skurkowańcy, no, zgasili mi, kurde, światło, debile zasrani. Dobra, trudno się mówi, ja jeszcze żyję, więc to jest najważniejsze. Dobra, czyli tutaj też nic nie ma. Tutaj też nic nie ma, czyli gdzie my dokładnie musimy iść, żeby cholera jasna tą latarkę, znaczy, żeby cholera jasna ta latarka była przydatna, tak? No, to jest naprawdę dobre pytanie, która za chwilę będzie ten? Za chwilę będzie pierwsza, słuchajcie, znaczy północ jakby, nie wiem, patrzeć, tak? Bo tam było napisane Let's play at midnight, they lock me up down there. Okej, czyli zamknęli mnie tam na dole. Możemy to tak przetłumaczyć, prawda? To jest jakiś piękny obraz, chciałem powiedzieć wyraz, ale to nie jest wyraz, to jest obraz. Możemy teraz zejść do piwnicy, skoro mamy tą latarkę. No i zobaczymy, czy latarka uratuje nas przed tą zastraną idiotką, która na nas biegnie tutaj na dole. Raczej w to wątpię, ale trzeba być dobrej myśli, prawda? Nie, dobra. Dobra, czyli to nie ma kompletnie sensu. Jezu, dobra. Dobra, lećmy jeszcze raz po tą latarkę. O, mamy już latarkę, dobra, mamy latarkę, czyli nie ma co się przejmować, dobra. Czyli co teraz? Bo ja tu nie widzę żadnego sensu tak naprawdę, chyba że tutaj coś będzie jeszcze. Ale w to ja szczerze wątpię, no i właśnie, i dobrze, że w to wątpię. Dobra, i to jest właśnie ta lalka. Tą lalkę musimy omijać z daleka. Musimy od niej uciekać, musimy się nią patrzeć, bo ona kuźwa za nami będzie szła. Patrzcie, widzicie? Widzicie, ona za nami idzie. I to nie jest zbytnio miłe z jej strony, więc musimy na nią cholernie uważać. Musimy stać się na nią patrzeć, żeby ona nas nie zaatakowała. I to jest tak naprawdę jedyne, co wiem. Jeżeli do niej podejdziemy, no to jednym słowem jesteśmy już zginięci, tak? Że tak powiem, no. Logiczne. Dobra, dobra, niby... Oh, fucking shit. Okej, dobra, stała za nami, widziałem ją, kuźwa. Nie mogę się ruszać, kochani, utknąłem w krześle. Poczekajcie, bo jeżeli ona tutaj podejdzie, to będziemy w jednej wielkiej dupie, czyli musimy stać tak, żeby ona tutaj do nas nie podeszła. Okej, dobra, tutaj mniej więcej jesteśmy jeszcze bezpieczni, tak mi się wydaje. Póki stoimy przy tym gównie od światła, to jeszcze jest spoko, bo wtedy możemy jej łatwo zapalić, możemy łatwo zgasić, możemy zrobić wszystko, tak? A coś zgasiła nam jakieś gdzieś światło chyba. Nie wiem dokładnie gdzie, ale gdzieś zgasiła nam światło. Nie wiem, czy to... Nie wiem, co to było tak naprawdę, nie mam pojęcia. Ale póki co jesteśmy na dobrej...
Drodze, żeby wygrać, kochani. Nie jest źle. Pójdziemy tam zapalić sobie światło. Ja pierdzielę. Już trochę się boję, kochani, wiecie? Trochę się boję, zaczynam powoli się bać. Dobra. Mamy to i to jest nigdzie nie ma, więc jest dobrze. Jest idealnie, jest super duper. Jestem w trzy dupy wzięty. Ja pierdzielę, dobra, tu jest idiotka. Kuźwa, o ja pierdzielę, ty uważaj trochę, ty dobra? Tej baby, bo ty tutaj, tu widzę, że szalejesz za bardzo. Kurde mać, ja pierdzielę, tu jest włącznik powietrza. Gdzie jest włącznik? Tu jest włącznik powietrza, dobra, jakby co to... Jakiego kurwa powietrza ja się pytam? To nie kuźwa miało być, a nie kurwa. Ten, no właśnie, słuchajcie, jest dobrze. Jest dobrze, ona tu ciągle stoi, patrzymy się na nią, ja tam, ta tablica mnie oszukuje, don't look at her, ja mam się na nią patrzeć, bo inaczej ona nas wydupi w trzy dupy i nie będzie zbytnio miło, słuchajcie. Nie mogę drzwi otworzyć, oh fucking shit, już jej tutaj nie ma, już jej tutaj nie ma, ale idziemy, idziemy, my idziemy od niej, wypierdzielaj ode mnie. Nie wiem, gdzie jesteś, nie chcę wiedzieć, mam to w dupie, więc wypierdzielaj, bo włączę powietrze i... no i będziesz miała przerobane, słuchaj dziewczyno, tak, to jest to. Włącznik powietrza zrobi swoje, o ja ci to mówię. Oj, baby, baby, ty to pożałujesz, jak ty tak będziesz ze mną tutaj fikała, ja ci mówię. Nie wiem, gdzie jesteś, ale wiem, że ja się ciebie nie boję, bo nie mam co się ciebie bać, kochana. Kurwa macie, ja pierdzielę. Dobra, znaczy miałem na myśli, że lubię gacie. Okej, dobra, mamy to, mamy to, kochani, mamy to. Nie wiem, gdzie ona jest i mam to szczerze mówiąc w dupie. O kurwełe, o kurwełe, gdzie ona jest? Ja pierdzielę, nie widzę jej! Tu jest, dobra. Wypierdzielaj ode mnie, mówię! Tak? Powiedziałem? Trzy razy powiedziałem, powiedziałem, nawet kuźwa więcej powiedziałem, niż się wydaje, że powiedziałem. Czemu ta wskazówka na tym zegarze nie chodzi normalnie tak, jak powinna chodzić? To jest naprawdę dobre pytanie. Będę chodził, będę tańczył karaoke. Kurwełe. Nie wiem, gdzie jesteś i nie chcę tego wiedzieć. Nie masz prawa się obok mnie pojawiać, bo ja ci tak mówię, dobra? Ty? Chcesz poczuć smak włącznika powietrza? Ha? Ha? Ty w dupę leżała. Tam gdzieś poszła, w tamtą stronę chyba. Kurde, jak gdzieś poszła, jak ona mnie tu... Jak ona mnie tu zaraz gdzieś zejdzie z tej strony, to to nie będzie zbytnio miłe. Słuchajcie, to jest to. Idźmy sobie, może to ja tutaj bezpiecznie mi się wydaje, że jest. Dobra. Kochani, nie jest wcale tak źle, jak nam się wydaje, że... O kurwełe, o kurwełe, o kurwełe, o kurwełe. Tam jest, dobra, okej. Nie, nie, co ty robisz? Nie zamykaj drzwi! O kuźwa. O w dupę, tu zgasiła światło. Co za debilka. Zapal to. Dobra? Gdzie mi gasi światło tam gdzieś, ha? O, pół, pół. O, kuźwa, jaka szalona dziewica. Tak się kiedyś mówiło na dziewczyny, żeby nie było. Okej, ale to było kiedyś, pamiętajcie.
Teraz się już tak nie mówi, bo to może być trochę dziwne. Dobra, słuchajcie. Jeszcze się trzymam. To najdłuższy rekord na świecie jest. Nie wiem, czy mam coś robić tutaj więcej. Póki tylko chodzę i tam nic nie robię, jakby nie patrzeć, ale to nic. Ja się staram jak mogę, tak, czekam aż minie godzina. Bo mówiliście, że co godzinę nowy potwór, więc ja czekam. Oż ty. Laska! Laska, weź ty! Oż, o ty, weź się, ogarnij ty. Oj, weź tam, masz cień, popatrz jaki masz cień tam, widzisz, na lewo. Na lewo od ciebie, kurde, ty to dziewczyno normalnie szalejesz, ja ci mówię, popatrz, nawet się nie ruszasz, a? Widzisz? Ha, i co, łyso ci teraz? Ha? Ha? Okej, dobra, znikła. Oż w dupę. Oż w dupę. Jest, motherfucker! W dupę nieżen! Ty jesteś w dupala, kurde, słuchaj, dziewczyno. Don't stay still. Czyli teraz będzie clown, słuchajcie, kochani. Będzie clown, gdzie jeżeli go usłyszymy, to musimy się nie ruszać. Pamiętajcie. Dobra. Okej, dobra, zamknął nam drzwi, kochani. Kochani. Zamknął nam drzwi. O, zauważyłem ją, kuźwa! Ja pierdzielę, ty, jaka dobra ona jest. Ja nie wierzę w to normalnie. Tej, słuchajcie. Wow! Dobra, odwróciłem się, była tam, stała, odwróciłem się, bo to był krzyk, którego ja wiedziałem, że to był jej krzyk, kurde, ale się wkopałem w niezłą dupencję, ja pierdzielę. Dobra, ale wiecie co, mamy drugą godzinę i na tym na razie zostaniemy, bo mi się wbijają w dupę w gacie, więc ja się trzymam na razie, trzymajcie się, pa, pa. Jestem ciekawy, co robi pacynka, to jest to. Jestem ciekawy, co robi ta pacynka po prawej stronie, w sensie, która stoi teraz na fotelu Otao. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie w górę, komentarz, trzymajcie się, pa, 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 widzimy się już niedługo, pa, pa.